Niezależnie od tego, czy sama uwielbiasz pieczenie, czy po prostu fascynują Cię zdjęcia pysznych ciast, babeczek i innych smakołyków, kreatywność tych słodkich profili na Instagramie jest fascynująca. Te cukiernicze dzieła sztuki wzbudzają prawdziwy zachwyt. Są na tyle doskonałe, że aż ciężko uwierzyć, że można je zjeść. Świętujemy dziś Dzień Piekarzy i Cukierników, więc w Twoim menu nie może zabraknąć czegoś słodkiego. Oprócz delektowania się smakiem, naciesz swoje oczy oto najpiękniejsze desery na Instagramie. To najśliczniejsze ciasteczka na Instagramie. Kolory tych niesamowitych słodyczy przypominają całą paletę barw Pantone. Dobra wiadomość, wypieki są dostępne na portalu Etsy. Zajrzyj na ten profil, jeśli fascynują Cię piękne torty, i nie tylko. Uważnie śledź wpisy, aby nie stracić okazji na zobaczenie i spróbowanie, oczywiście tych pyszności. Cudowne desery przedstawione są na pięknych zdjęciach, utrzymanych w zachęcającej tonacji. Prawdziwa gratka dla fanek estetyki. Jeśli uwielbiasz desery, które nie wymagają pieczenia w piekarniku, koniecznie śledź ten profil. Te przepisy wymagają tylko jednej miski i mniej niż dziesięć składników. Poszukujesz inspiracji na naprawdę zachwycający tort. Ten profil jest tym, czego potrzebujesz. Ciężko w to uwierzyć, ale te pyszności nie zawierają cukru. Obok tak przepięknych i zdrowych słodyczy nie da się przejść obojętnie. Właścicielka profilu ma prawdziwą obsesję na punkcie pysznych deserów i pięknych zdjęć. Ten Instagram to prawdziwa uczta dla oczu.